Plan transportowy dla Łodzi na razie nie jest jeszcze nawet w fazie projektu. Ten jednak, zdaniem urzędników, ma powstać jeszcze w tym roku, gdyż za kilka dni zostanie podpisana umowa z jego wykonawcą. Opracowanie planu ważne jest dlatego, że komunikacja publiczna, a przede wszystkim tramwajowa, ma być w mieście traktowana priorytetowo.
Musimy zrobić wszystko, żeby komfort przemieszczania się tych, którzy korzystają z komunikacji miejskiej, był jak najlepszy, ale z drugiej strony, żeby skłonić łodzian, żeby jak największa część łodzian przesiadła się na komunikację miejską.